Cześć Natalia. Dzień dobry wszystkim.
Cześć Agnieszka. Tak, no mamy tą kawę. Mam nadzieję, że nam wierzą, <laughs> że ją posiadamy.
No.
<laughs>
Kubeczki pokazuję. Nie, my naprawdę tak przy...
Ostatnio ktoś mi zadał pytanie, ile ty masz tych kubków? E, no, trochę ich mam. Nie wiem jak u ciebie, Agnieszka, ale ja ich trochę mam, ale e, faktycznie wcześniej...
Wiesz co, a ja... Ty kolekcjonujesz i widziałam twoją wspaniałą kolekcję. Ja nie kolekcjonuję, ale ponieważ cieszę się swoim, swoim zakupem ludowych kubeczków, bardzo lubię ten wzór, więc mam, postanowiłam w Coffee Coachingu mieć swoje te właśnie kubeczki.
Ale
Jako taki symbol.
wiesz co, czy ja je kolekcjonuję? Dobre pytanie, bo ty je zobaczyłaś teraz, a, a wcześniej tak wcale nie było, bo mnie zawsze denerwowało, że ja miałam różne z innych parafii w ogóle, ale się śmieję, że e, dużo osób nas ogląda, bo ja w prezentach dosłownie dostaję kubki.
Aha.
I nie jedno, a dwa, więc mój mąż dostaje też. I czasami mamy właśnie e, jeden dla kobiety, drugi mężczyzna.
O, proszę.
No Natalia to tam Władek ma przy okazji, nie? I ja się śmieję, że, że widzisz, przez Coffee Coaching okazało się, że tych kubków mi nie zabraknie, bo <laughs> ja co chwilę dostaję kubki. I to naprawdę bardzo ładne. Także bardzo dziękuję. E, dzisiejszy temat. Dzisiejszy temat, jakże piękny. Słowa mają moc. Taki tytuł. No i jak to z nim jest? To tak zabrzmiało jakby, aha, nie, tutaj.
Uważaj, co mówisz, nie?
A uważaj, co mówisz.
Uważaj, co mówisz.
O, właśnie. No i tak faktycznie jest, bo tak jak człowiek myśli, to mi się nasuwa taka książka, ona jest niesamowicie chuda, e, chudszej nie ma, a zatytułowana jest tak jak człowiek e, myśli. I coś z tym jest, a bym powiedziała nawet wszystko. To, co wypowiadamy e, codziennie do siebie, do kogoś, e, m, powiedziałabym, że, że się spełnia. Stoi za nami um, ktoś, już każdy sobie odbierze kto, e, i dosłownie spisuje i czasami się zastanawia, naprawdę tego chcesz? No ale dobra, jak już powiedziałeś, no to niech będzie. I to są i te dobre rzeczy, i te, i te takie niekoniecznie trafione. I tak jak
Pod wpływem emocji dość często, nie? Pod wpływem emocji wypowiedziane, czyli wiesz, no właśnie chodzi o to, że wszystko, wszystko, co my wypowiadamy, trafia do naszej głowy.
pod wpływem niekontrolowanym,
Wszystko. Absolutnie właściwie afirmujemy się cały czas, kiedy werbalizujemy nasze myśli. Afirmujemy się, nawet o tym nie wiedząc. Nawet ci, którzy twierdzą, że afirmacje to głupota i dla kobiet i w ogóle, afirmują się. Bo jak kładziesz się spać i mówisz sobie, oj, dzisiaj idę tak późno spać, że rano wstanę y, zmęczony, <laughs> no to wstaniesz zmęczony, nie?
to tak będzie.
<laughs> Jest duże prawdopodobieństwo, że tak będzie, nie? Więc jakby, a jak położysz się spać późno, ale powiesz sobie, wiem, że mam cztery godziny, ale to będą cztery godziny dobrego snu i rano wstanę wypoczęta i w dobrym humorze, nie?
Mhm.
Brzmi zupełnie inaczej, nasz mózg się wręcz cieszy. To nie to, że ja się cieszę, bo ja się wiecznie uśmiecham, znaczy często się uśmiecham, ale naprawdę aż się robi inaczej w ciele, jak coś takiego sobie mówimy.
Ale ja myślę, że to jest. Agnieszko, ja wiesz co, chciałabym... E, to jest czasami niewytłumaczalne, nie? Ale jak my sobie to powiemy, to nagle człowiek się rano budzi i okazuje się, że budzi się przed budzikiem, wypoczęty, tak jak ten przykład podałaś, i jest rewelacja. I nagle aż się człowiek zastanawia, matko, co to było, nie? Dla, dlaczego? A, a, a jest, więc jak gdybyśmy miały, mieli sobie tak codziennie dozować, no to myślę, że górę moglibyśmy przenosić. Tak by było.
Wiesz co, ważne jest też, jak my sobie to mówimy. Przypomniało mi się teraz jak słowa Briana Tracy'ego, który powiedział z pełnym przekonaniem. Jak powiesz sobie coś z tym pełnym przekonaniem, ja pamiętam taki dzień, kiedyś miałam bardzo trudny warsztat do przeprowadzenia, trudny, bo sobie zwizualizowałam uczestników i wiedziałam, że mogą jakieś tam trudności wystąpić, sporo nieprzewidywalności było i stąd jakiś tam stresik, ale rano też się wkurzyłam na coś bardzo mocno i byłam pod wpływem takich negatywnych emocji, poszłam do lustra, zrobiłam sobie swoje afirmacje, a do tego powiedziałam, dzisiejszy warsztat będzie najlepszy, jaki w życiu zrobiłam.
Hmm.
Tak sobie powiedziałam, z pełnym przekonaniem, naprawdę. I słuchaj, tak było. To był po prostu kosmiczny warsztat. Poszło mi rewelacyjnie. Ja miałam takie odczucie przez cały warsztat, flow, e, odczucie, że jestem tu i teraz, obecność, uważność, słuchanie, e, efekt na końcu, wiesz, feedbacki od ludzi, naprawdę genialnie. Także słowa mają moc. I można je fajnie wykorzystać.
To się nasuwa jeszcze... Jeszcze raz?
I można je fajnie wykorzystać.
I można je fajnie wykorzystać, tak. Ja, wiesz co, wtrącę jedną rzecz, bo um, ja na przykład jestem tą, która faktycznie mówi, um, to co mówisz, to ci się spełni. I powiem to, aczkolwiek nikogo nie oceniam i um, to nie ma totalnie znaczenia w tym przypadku, e, jeżeli chodzi o wiarę, bo ja dostałam taką rzecz, Natalia, ale jak ty tak możesz mówić, że e, zawdzięczasz to słowom, zawdzięczasz to myśleniu i tak dalej, no ale jesteś wierząca, no to powinnaś e, i komu innemu to zawierzyć. Wtrącę powiem, bo to, było, to była moja sytuacja i przez moment się zastanawiałam, a potem powiedziałam, no dobra, ale to nie jest tak, że ja będę kapryśna, stanę lewą nogą e, i powiem, Panie Boże, pomóż mi. A ja będę po prostu totalnym takim, e, nie, y, no nie do zniesienia, będę negatywna, będę narzekać, po prostu no wszystko na nie. No to jak to się ma wydarzyć? Ja to zawsze mówię inaczej, bo każdy wierzy, e, e, po swojemu. Każdy ma taką mamy no, wolną wolę, to jest każda indywidualna decyzja. I ja mówię, no jeżeli wierzysz w Boga i On ma ci pomóc, no to ja uważam, że no na pewno nie przez negatywne, tylko przez pozytywne podejście. Więc nawet to myślenie, to mówienie, ta afirmacja, te słowa, to wszystko po prostu musi iść w parze. To jest moje zdanie. Ale dostałam kiedyś takie, takie uderzenie takiego zdania, no i przez moment mówię, no może, ale jednak nie. Nadal stwierdzam, że to, co ode mnie wypływa, na pewno jest dużo łatwiej, żeby ten na górze mi pomógł, niż gdybym była po prostu chodzącą rzędziarą. No nie wiem, czy to by było fajne. To by mnie chyba tam...
Mhm.
<laughs> Także nie, to...
Wiesz co,
to...
narzekanie, narzekanie, też są słowa, tak? Narzekanie, obwinianie, y, ocenianie innych i tak dalej. Te wszystkie rzeczy umiemy robić z automatu. Mamy to w D N A, nie musimy się tego uczyć, nie? Ale właśnie y, tego, żeby wypowiadać te dobre rzeczy, żeby przeformułowywać y, pewne też nasze myśli i werbalizować je przy okazji, to już jest nauka, to już jest coś, czego się musimy nauczyć, jeśli oczywiście chcemy i uwierzymy, czyli bardzo ważna rzecz, wiara, tak? Uwierz w to, bo jak nie będziesz w to wierzyć i będziesz to robić tylko dlatego, że tutaj jakaś laska na YouTubie tak powiedziała, to zupełnie nie o to chodzi. To musi być w zgodzie ze mną, ja muszę poczuć, czyli na poziomie emocji muszę podejść do tego tak, że ja naprawdę tego chcę i musi dojść ten element wiary.
Mhm.
Ja wierzę po prostu w to, ja wierzę w to, tak? Że to się wydarzy. Bardzo mocno w to wierzę. To naprawdę przybliża różne rzeczy, o których, o których myślimy, o których marzymy, na którym nam zależy, żeby były właśnie takie.
To samo jest jak, jak mówimy też do kogoś. Też y, y, sytuacja. Um, dzieci na przykład tam rozmawiają o czymś, coś robią, potem jakiś, bo to mówię też o takim dorastaniu. E, Ja tego nie doświadczyłam, ale też obserwowałam e, przez pryzmat moich koleżanek.
Mhm.
E, Ja w sumie nigdy nie dostałam informacji od mojej mamy, dlaczego ja coś robię, a robię coś innego niż ona. Ale za to moje koleżanki miały tak, że no mama mi nie pozwoliła. Na przykład chodziło o jakąś tam rzecz, która nie była niczym złym, tylko dostała informację, no bo mi się na pewno nie uda. Mama mówiła, że mi się nie uda, no to, to ja w ogóle nie będę zaczynała czegoś tam, tak? I, i ja, ja wtedy tego nie rozumiałam, bo ja tego nie miałam. I nikt nie mówię, no, no co, spróbuj, no zobacz, nie, no uda ci się, ale wiesz, jakby cały czas gdzieś tam pchali i próbowałam, no jakby się nie udało, no to nie, ale nie miałam nigdy, no bo ci się i tak nie uda, a to jest słowo, to jest powiedzenie już w przód tobie, że ci się na pewno nie uda. Dzieci nie mają tej trudności, bo one zawsze się pchają, wyrywają do przodu, e, przynajmniej większość, a my dorośli to już w ogóle, no a nie, no my coś mi się nie uda, a tobie coś, po co ty się za to bierzesz, nie? To też jest słowo i to słowo też ma moc. Kto wie, czy na przykład naszym zdaniem, naszym sformułowaniem spowodowaliśmy, że ten ktoś, no nie wiem, ee, mógłby osiągnąć coś wielkiego. Ja wiem, że to tak górnolotnie brzmi, ale czasami tak może być, że my poprzez jedno zdanie mogliśmy to skrzydło mu urwać i on już odciąć, tak?
Podciąć, podciąć mu skrzydła. Tak.
No i on już nie fruwa.
Mhm.
I to nie o to chodzi, nie oceniajmy, bo on może jest słaby psychicznie i, i to jedno zdanie wystarczyło. Czym z naszych ust to też wypływa, mówiąc właśnie, że, że już każesz kogoś z góry, że mu się na pewno nie uda. I w drugą stronę to samo.
Jeżeli wierzysz, no właśnie, jeżeli wierzysz, że, że jest coś, o czym ty możesz nie wiedzieć, a jest w jego głowie, albo nawet nie wierzysz, ale on w to wierzy, chociaż to jest poza, poza twoim wyobrażeniem, no jak on w ogóle może myśleć, że on da radę, nie? Ale skoro on tak mocno wierzy, to nigdy właśnie takiej osobie nie odbierajmy tej mocy i tego przekonania, że on może, skoro on ma takie przekonanie, to to wystarczy. I świat zewnętrzny nie powinien nigdy tego odbierać, takiej wiary, skoro dziecko o czymś marzy, bo też mówisz, że dzieci do pewnego momentu, właśnie do pewnego momentu, aż ktoś z dorosłych trzy razy mu nie powie, że ty nie dasz rady, nie?
Mhm.
Jak w tej książce Pozwól, że opowiem ci, że jest taka przypowieść o słoniku, który malutki słonik, przykre to jest trochę, ale, ale prawdziwe, jeśli przełożymy to na, na obraz człowieka i tej niemocy właśnie, że on jest przywiązany do takiego kołka na sznurku i będąc małym słonikiem próbuje się uwolnić. On próbuje naprawdę bardzo długo, ale mu to nie wychodzi, więc zapamiętuje swoją niemoc w postaci próbowałem i się nie da, nie mogę, nie umiem, nie potrafię. I kiedy jest już dużym słoniem, który z łatwością ten mały kołeczek by wyrwał, takim samym ruchem, który robił wtedy, to by się uwolnił, ale on tego nie robi poprzez przekonanie, że nie może.
Mhm.
Próbował kiedyś i to mu zostało, nie? Więc my też jako dorośli tak właśnie czasem robimy, że wydaje nam się, że nie możemy, nie umiemy, bo ktoś kiedyś dawno temu, sto lat temu świetnych nam powiedział, że my, my nie damy rady, my się do tego nie nadajemy, my tego nie zrobimy, nie? Odebrał nam nasze wewnętrzne przekonanie, że jednak ja, ja o tym wiem najlepiej, tak?
Przypomina mi się,
Więc jakby też tutaj chyba chcę powiedzieć, żeby nie pozwolić sobie, aby ktokolwiek ograniczał coś, co w waszym przekonaniu chociaż odrobinę macie wiarę, że dacie radę, nie? Że umiecie, że mogłoby się po prostu udać, nawet tak mówiąc.
to też się trzeba nauczyć, ale na przykład, ale to jest mm, też taka e, sytuacja e, o, olimpijczyka, ale tam to można przy, m, przełożyć na, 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 na takie normalne funkcjonowanie, na przykład ktoś ci mówi, no ale ty tegoż nie dasz rady, to uważaj, to teraz patrz. <laughs> Patrz i zobacz, że mi się uda. Ale to musisz być już silna wewnętrznie, żeby takie coś odpowiedzieć, bo i, i że nie słuchać, że ktoś mówi, że się nie da. No faktycznie tamtemu się udało i to nie raz, tylko pięć razy, ale to już jest, i to też jest kwestia wypracowania, bo on gdzieś tam jakby pracę w to włożył.
Mhm.
Ale pamiętam jeszcze jedną sytuację, jak kiedyś pracowałam w szkole i miałam możliwość zasiadania w różnych komisjach i był jeden z egzaminów i jeszcze było trochę czasu, zanim uczniów zapraszaliśmy do środka i było przygotowanie arkuszy, tak, wszystkie, czy wszystko jest, sprawdzanie techniczne sprawy i tak dalej, i tak dalej. No i drzwi były uchylone i widzę, znaczy słyszałam, jak jedna z uczennic siedziała i narzekała, Jezu, już nic nie umiem, ja zapomniałam, mi się nic nie uda, ja obleję. Po prostu wiązanka taka, że ja tylko się zastanawiam, kto tam jest, nie? Co, co tam się dzieje, a tam ich było trochę, tych uczniów.
Mhm.
No i tak słuchałam, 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 trochę to trwało. No i wychodzę, już tam za chwilę mamy ich zaprosić. Wychodzę, o pani Natalia, ja nic nie umiem, ona tak płacze i zrzędzi i miauczy i w ogóle. I pani coś mi powie. Ja mówię, amen! Co? No amen! No co mam ci jeszcze powiedzieć? No takie litania włączyłaś, że tylko się pod tym podpisać, no i cię zaprosić do środka, co ja mam zrobić? No ale czemu? No mówię, zobacz, sama się nastawiłaś już, że ci się nie uda, więc jeżeli tak będzie, to możesz sobie pogratulować. I tak w sumie w sekundzie, nie no tak nie będzie, no przecież ja to potrafię. No no, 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 no dawaj dalej.
Aha.
No i ona, wiesz, z automatu chyba nie spodziewała się, bo z reguły jest tak, no ale nie mów tak, przecież będzie dobrze. No ja wtedy nie miałam jakby potrzeby mówienia, mówię, no słuchaj, no mówisz tak już od piętnastu minut, no to co, no to tylko się pod tym podpisać, jak tak chcesz, nie? No ale udało się, oczywiście wszystko zrobiła, bo zmieniła automatycznie szybko nastawienie, co było dobre dla jej przykładu. Nie mówię, że tak się tak zawsze zdarza, no ale naprawdę trzeba y, y, słuchać siebie, bo to jest tak, słuchać to nie znaczy słyszeć też, nie? E, to są dwie różne rzeczy jednak, dwie umiejętności, ale jednak zastanowić się, czy, czy ty naprawdę tego chcesz, co ty mówisz. Gdybyśmy mieli dostać list,
Widzisz, ale to ty, to ona, ona trafiła na ciebie i ty byłaś tym jej wewnętrznym głosem, którego jej zabrakło, żeby sobie zadać to pytanie, nie? O których my zawsze mówimy, zadawaj sobie dobre pytania, które cię wyciągną z tego przekonania, nie? I ty to zrobiłaś, ty ją po prostu wciągnęłaś w prowokację i dzięki temu ona się obudziła. Uruchomił się u niej odruch, wiesz, oprę się, jak się oprę, sobie zębów nie wybije, wiesz?
to zadziałało.
I ty to zrobiłaś, więc dlatego tak się stało. Ale myślę, że to jest w ogóle fajne narzędzie, żeby nawet tak sobie myślę teraz o dzieciach, żeby ich nie przekonywać, nie, nie, dasz radę, wiesz, ja wiem, tylko właśnie sprowokować ich do tego. No dobra, no to skoro nie dasz rady, no to w ogóle idź do pani przed lekcją i powiedz, żeby ci wpisała jedynkę.
Nie? Skoro tak uważasz, że dostaniesz jedynkę, to po co ci ten stres? Tak przewrotnie rozmawiać, nie? Żeby ktoś, kto nie wierzy w siebie w jakiejś sytuacji, no albo będzie, albo się odpali u niego, wiesz, ten odruch właśnie obronny, albo nie, albo nie tym razem, nie? Ale da do myślenia.
Tego nie wiemy, nie? Mhm.
Aczkolwiek, wiesz, biorąc pod uwagę to, że jesteśmy spolaryzowani w większości przypadków, to to powinno, ta prowokacja powinna zadziałać. Mimo doświadczeń, mimo przeżyć każdych indywidualnych, jakie ktoś miał. Fajne. Ja bym powiedziała tylko tyle na koniec, że, że po prostu warto pomagać sobie w życiu, warto pamiętać o tym, że nie trzeba czekać, tak?
To tak jest.
Nie wiadomo jak długo, aż coś się zadzieje, tylko po pierwsze, ja mogę temu pomóc, już nie powiem, że przez działanie, bo to jest oczywiste, ale przez same słowa, które wypowiadam, przez to, co wypowiadam i tak naprawdę zastanowić się, czym karmisz ten swój mózg, czy on ci pomaga być na tym poziomie i y, doświadczać tej jakości życia, jaką chcesz doświadczać, czy też dzieje się to byle jak, poza twoją kontrolą. Słowa mają moc. Spróbuj.
Nasze myśli kształtują nasz mózg. To, to jest, y, widzisz, to jest też tak, że warto by było sobie o tym przypominać. Y, Jeśli nie codziennie powinniśmy sobie o tym przypominać, bo też no, jesteśmy ludźmi. No, Agnieszka, myślę, że tobie też się zdarza, że czasami um, no, gdzieś się coś wydarzy i potem gremlina co do słodyczy, ale trzeba było mieć jeszcze jednego innego, który będzie, o, tak wiesz, stoi obok ciebie i mówi, naprawdę tego chcesz? I tak <laughs> za chwilę jakby tak przychodził, no dobra, dobra, już idź, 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 no już wiem, no nie, nie, no. Wiesz, takiego kogoś, albo ja mówię siebie obok, żeby ci przypominał, e, czy to naprawdę jest warto właśnie, te negatywne, nie, no bo jednak,
Zwracać, zwracać uwagę na to, co mówimy po prostu, nie? I, i tak jakby właśnie, żeby, żeby to się nie działo poza mną, bo przecież to są moje słowa, to ja je wypowiadam. Nikt za mnie tego nie robi. Ale jednak jeżeli, zwłaszcza jak są negatywnie wypowiadane, wielokrotnie wypowiadane, mogą kogoś zranić, to tutaj zmusić się do takiej autorefleksji nad tym, czy aby na pewno tak chcę, jak powiedziałam, nie?
no więc kończymy zdaniem, czy naprawdę tego chcesz? <laughs>
I z tym Was zostawiamy. Dziękuję, Natalia, za dzisiaj i do następnego razu.
Dziękuję, Agnieszka. Do zobaczenia.